Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest LJay i Hunter!
Cześć!
Cześć!
I gramy na Deathrunie, of course! Tak, zaczynamy, lecimy, koksimy. Oh yeah, motherfucker! <laughs> Tak.
Przeskoczyliście to?
Tak.
Jasna sprawa.
O kuźwa. <laughs> Ale cwanioki.
A, spowolniło mnie. Tu, tu, du, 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 du.
Bieguj!
Biegamy, biegamy!
Szybciej!
Zabijamy ten czas, oh yeah!
Czemu kuźwa tak wolno biegnę, ludzie kochani, no?
Czemu gościu tak mnie dogonił? Z przeszkadzających, ja przecież jestem na topie. Co ty sobie pan domyślisz? <laughs>
Bo on ma speeda. On ma speed hockey.
Ja wiem, ale czemu tak aż nadgonił?
Kotlety, kotlety!
Bo zazwyczaj tutaj się skupiają na masówca ten... O nie, wyłączył mi! Co za brzydal! Napiszcie w komentarzu, co za brzydal.
Bliatus! Nie! Zawsze mi to znika, ty cholero jedna!
Ale... No patrz, no znowu, what the hell!
Gdzie wy jesteście? Na którym stage'u? Bo ja dopiero na czwartym jestem.
What the hell?
Fuck!
Hunter, jestem za tobą, uważaj, bo tu strasznie gościu wyłącza to.
A jestem za tobą.
Lecę!
Dobra, jest tam, dobra.
Nie! A! Dobra, jestem.
Dobra, widzę tamtego farfocla.
Okej. Ej, myślałem, że pójdzie gładko, nie?
Ej, ty chamie! Ło, ło!
Holy fucking bliet.
Dobra.
No.
Ty, on działa, nie działa?
No.
Nie wiem.
No klikaj!
Dobra, fakać go! Lecim!
No nie, no teraz wyłączyłeś!
<laughs> Fuckaj go!
Idź ty chuj.
Lecim, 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 lecim! Lecim, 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 niu!
Ja muszę dogonić. A, ty lol, to przeszkadzające.
Zesrało się.
Ja myślałem, że to jakiś gościu biegnie sobie, nie?
Niu, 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 niu.
Zesrało się w luj.
O kurwa! Przepraszam. Ale się nie spodziewałem tego.
Przepraszaj bardziej. O nie, ty chamie zasrany!
Ja przepraszam bardzo, ale tak chamsko nie wyłączyć podłogę.
Wyłączyłeś mi! God damn it! I ten jeszcze odpali.
Hunter, skojarzyło mi się to z jednym, nie?
Ale z czym?
Czym?
No kurwa, przepraszam.
Co to za...
A, przebiłem ci rękę.
Nie, ja nic nie mówię, przepraszam.
Ej, pa, co pierwszy jest? To myślałem, że już 5 osób dobiegło. Okej, nawet nie patrzyłem.
Co za luj, no co za luj.
To biegnijcie, tylko uważajcie na nich.
Lecę, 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 będę drugi!
Nie! Nie! Co za boost pieprzony!
Trzeci! Co za fucker!
Dobrze.
Co za fucker! Co za fucker!
Wyprzedził cię na końcówce.
Co za bliet, no.
No, zobaczmy, gdzie jest LJ.
Dawaj, dawaj. Ty zatrzymałaś, lol.
LJ, dawaj, bo tam... A nie, ty, bo tam gość miał flagę na górze, to on miał speeda dodatkowo.
Dawaj, LJ. No to, no.
Dobrze, LJ, jest szósty.
Taki spoiler powietrzny, nie?
Spoiler powietrzny taki.
Szósty. Pizdu.
<laughs>
Nie gram w tą głupią mapę, nie podoba mi się.
<laughs> O mój Boże.
Ale czekaj, pułapki wam tak odpalali ciągle, czy jak?
Nie, ja więcej razy zginąłem przez te głupie ustawienia tej mapy, bo tam jest coś takiego, że tam takie bloczki znikają tam, jak się przeskakuje zaraz na tym.
To tak, to ja tam 2 razy zginąłem teraz.
No. No ja chyba 3 razy, kurde, nie?
Ty wow!
No, od przeszkadzającego może 2.
Gościu użył skoku i go cofnęło i tam ci włącz... What the fuck, ci ty masz, człeniu? <laughs>
Którego się macie, ty, że co?
Co biegnie na metę, ten Ice Day. Bo normalnie go cofnęło, już mu zdążył odpalić pułapki i nagle się cofnął, nie? I tak hehehehe. Nie?
Cześć, witam.
Hello, hello. A tu pusto.
A idźcie w pizdu, ja
<laughs>
<laughs> O mój Boże. Nie, ale LJ, spokojnie, nie denerwuj się, będzie wszystko w porządku, naprawdę.
Także tak. <laughs> Tak.
Mech, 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 mech.
Jeszcze mamy parę rundek, nie?
Mech, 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 mech.
Dobra, to chodźcie na...
Dobra.
Nigdzie nie ma nikogo. Hehehe.
To musimy przedsięwziąć to wszystko.
To wbijamy gdziekolwiek i wbiją ludzie, no co?
To co, trzynastkę?
Na szczęśliwą trzynastkę.
Dawaj.
Jasne. I sobie zagłosujmy na czwóreczkę.
Zaraz sobie wbijemy, jak ludzie wbiją, to ten. A co jest pod czwóreczką?
Kureczka.
Na Prison.
V4 Plox.
No niech będzie, no.
Dawno nie grałem na Prisonie.
No niech będzie.
W sumie jakiegoś chyba achievement miałem na Prison, tylko nie pamiętam.
Ops. Tak, by było coś na Prison.
Tak. Jeszcze 4 razy muszę ukończyć, będę miał coś tam jakiegoś...
A, no to widzisz, to akurat.
Escapista.
Mhm.
<laughs> A nawet nie wiem, na cholerę to jest, bo ani mi się to nic nie pokazuje, takiego przy niku, ani nic, nie wiem, nie wiem.
Może z punktami pomagają, jak to zrobisz.
Nie wiem, nie wiem.
Bo...
No. Nie wiem, bo już miałem kilka
Kurde, gdzie tu wleść?
A ja tu wlazłem do tej miejscówki, co mi pokazałeś tam, co na live odkryłeś.
z takich załadowanych.
<laughs>
A, tam na tym, tam na dole.
No.
Tam co za drzewami.
Mhm.
To jest sporo takich miejsc z tego co widziałem, które można wejść.
A ja se wskoczę, tu se wskoczę, jak mi się uda.
No. Okej. A ja sobie na górę później, nie, to jest brzydko, idę tutaj niżej.
Nie. Czyli standardowo, wróżba przed odcinkiem nie za dobra. A twoja wróżba się sprawdziła, nie?
Ale tam ja... Ty miałeś fajną wróżbę, jeden jedyny strzał i udane, nie?
No i dupa, to jest odwrotnie.
Ale to do twojego odcinka jak już. <laughs>
Tak, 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 na pewno.
A mnie zawsze glina wychodzi na wróżbie.
Ja. <laughs> Nie, mi raz się coś tak zdarzyło, nie?
To dobra wróżba. <laughs>
Że to chyba melony mi wyskoczyły takie
O, w
No, no, no.
fajne.
ogóle patrzcie, jak obok siebie stoimy.
<laughs>
Kurde, to jest wróżba, w tym momencie musimy to...
Tak.
Nie, czekaj, to my pierwsi zginiemy, tak.
<laughs>
To też jest dobra wróżba, jakby nie patrzeć.
Zajebista wręcz, no.
To jest zawsze odwrotnie, nie? Jak wyjdzie, że jest dobrze, to jest źle, jak jest źle, to jest dobrze. Zawsze na opak wszystko działa. Ja już to znałem. Kuźwa.
Hermenegilda skasowała 200 zł za tę wróżbę i mamy.
<laughs> I baby, nie.
<laughs>
A co tam?
Scroll mi się pierdzieli od myszki, przez to nie mogę tak fajnie boostów sobie używać. Ja klikam na scrolla, a ten mi, kurde, wiesz, musi się namyślić, czy ci włączyć, czy ci nie włączyć.
Co ty gadasz? Co to za myszka?
No poważnie ci mówię.
Ten scroll ma okres.
Nie powiem jaka myszka, bo będzie, że reklama, ale kuźwa, wiesz, po prostu już
To chyba będzie antyreklama
To właśnie
<laughs> antyreklama, nie?
właśnie.
anty.
Firma mnie pozwie, że nasze myszki są dobre, co ty gadasz? Nie,
No niedobre, że
LOL!
no co za boost?
Czemu mi boost nie zadziałał? A zużyło mi go.
Co to za boost? Mi też zużyło, nie użyło.
Ej. What?
zużyło, nie użył.
Co za... No zużyło, nie użyło, no.
No u mnie to samo, ja ci mówię.
No rak po prostu, kuźwa, nie?
Zatrzymałem się w miejscu.
Ja pierdziu, ja nie mam pytań po prostu. Aaaa!
Sprincie, czemu się nie wyłączyłeś? God damn it. Dobra, teraz mi te złe wróżby właśnie wchodzą, wiesz?
Dobra, ja sobie poleciałem dalej.
Właśnie mi chyba też zginąłeś. O, widzę, że fajnie, fajnie, bardzo, tak.
A żeby to raz zginąłem? <laughs> Gdyby nie portal, to już bym żyć nie miał, nie?
Wow, ale przeżyłem to.
Hop.
No ja też.
<laughs>
Już bym dawno zginął. Dobra, jak tam się bawicie na przedzie, tak? Mam nadzieję, że zginiecie pierwsi.
Hunter, jak tam prowadzisz chociaż?
Zajebiście na razie. Fuck, ty
O!
No co?
chamie! Przepraszam.
Jak ja zginąłem? Lol, przeskoczyłem wodę.
Bo tu woda była, wiesz?
Ale przeskoczyłem ją. No nie.
Wiesz, ja niby też przeskoczę. Czy? Nic nie... Wyjechamy!
Nic nie widzę.
Znikajcie! Znikajcie z ekranu! Właśnie tak, kurde, przez nich prawie zginąłem.
Dobra.
Ja też. So close.
God damn it.
Dobra, teraz przynajmniej będę szczęśliwszym człowiekiem.
No
Nie, tu jest woda akurat od...
Stage 5. O, cię
nie!
What the fuck?
panie, zrzucił wodę.
O nie, woda się szybciej pojawiła niż była.
Żeś idealnie w to bieg.
What the hell.
Idealnie żeś w to bieg.
O, jestem z drzwiami.
No nie, no szybciej!
Wyłączaj to wody!
Szybciej!
Aaaa!
<laughs> No
Co już ktoś
Co za
nie, ktoś już skończył.
ukończył?
kutafon!
Co za
Ale placek kartoflany z niego, nie?
On ustawiony mecz zrobił, jak nic.
bliatus, no. Gdzie to kuźwa jest? No nie, no nie, no nie! No gdzie się tu skacze?
Dobra, dobra.
Do góry, o, dobra, jest.
No do góry, ale jak zwykle kuźwa nie wiem gdzie.
Brrr. Masakra.
<laughs> Do góry.
Szybciej!
Ale podium jest jakimś cudem.
Szybciej, będę szósty! Nie, to będę...
A, no i gówno!
<laughs> Ja równo z
Dziewiąty?
<laughs> Co?
LJ-em.
Dziewiąty?
O kurde, widzę to, widzę to. Ja pierdzielę. Co tu się odwaliło na tej mapie, to ja nie wiem. <laughs>
Też napiszę, żeby nie być gorszym.
A idź w cholerę. Nie mam po prostu pytań do tego, nie?
No.
Kuźwa, jak można na takich prostych przeszkodach zginąć? No to nie, no.
Ja nie wiem. Dobra, klikajcie w Slimebola na końcu. <laughs>
Ja sobie kliknę w marchewkę, kurde.
Dobra, exit to hub.
Tak, i chodźcie na może, nie wiem, 84. <laughs> A nie, nie można wejść. To na 14. O, 14 się zbiera. Chodźcie na 14. I mamy Sonika! Dawajcie na Sonic.
To? Gdzie?
Ty mi 14 się nie załadowała, jakiś mam connection.
Mi też nie. A tutaj, na dole.
Co? Próbujcie, próbujcie.
A to jest 100, a to 104, a dobra, bo ja 114.
Bo ja też na 114 patrzyłem.
To nie, to nie.
<laughs>
Na co
<laughs>
Sorry, ja skończyłem podstawówkę, a nie matematykę.
wołtujesz?
To...
Vote 3, vote 3.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Vote 3, vote 3.
V3.
Oje, oje.
A ja też coś tak patrzyłem i coś mi nie
V3,
3, 3, 3.
pasowało, nie?
Lox.
Ej, trzeba ten odcinek jakoś nazwać, bo stanowczo dzisiaj coś się dzieje innego <laughs> na tym odcinku. Jakieś pomysły?
Na razie nie mam rozkminy chorej, potrzebuję chorej rozkminy, to ci kuźwa taki tytuł walnę, że wiesz.
Trzeba czegoś chwytliwie, bo pamiętajcie, że ten odcinek wlatuje dzisiaj już na 14, także trzeba coś rozkminić ciekawego.
Tak, tak, tak. Tak.
Dobra, tu poczekam. Wpuszczam ludzi, tak, ochrona. Proszę na dół. Proszę na dół.
To nazwij, żeby było...
Ty na dół. Tak, tak, na
Patrz, patrz,
Aha, że tutaj.
dół. Tu ty na dół.
nazwij, żeby było chwytliwie, tematycznie, Pokemony na Deathranie albo coś.
Na dół. A mi się wabik skończył, nie wiem jak łapać teraz.
Pokémon Go Veteran.
<laughs> Ale nie, bo jeszcze mnie zreportują za miniaturkę, że jest zła, to wtedy niedobrze.
To możemy, wiesz, zawsze pogadać o Pokemonach albo coś.
To wiecie, wczoraj byłem na Pokémon Go, chodziliśmy jakieś 2 godzinki, ani jeden Pokémon mi się nie trafił. Bardzo, to było bardzo nieprzyjemne i to było złe.
Jaram się.
Jaram się.
A dzisiaj już złapałem 4 Pokémony, w tym stradowałem z 2. I trzeci czeka do stradowania.
Czekaj, nie, ja wiem, gdzie ty jesteś, Vertez?
Tutaj
Tam z przodu jest.
Halo?
skaczę, no, no, no.
Halo, czekaj. O, chodź, ja ci pokażę tak.
Tutaj, tutaj.
Ja się muszę przygotować do tego biegu.
Dobra, aha.
Zdejmuję koszulę.
To czekaj, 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 żeby nie było, żeby nie było.
Bo ona...
Co ty masz za jajca tutaj na tym?
Dobra, <laughs> też zdejmuję.
Co? To jest moje logo, tylko że pikselowe nie widzę. Nie, bo trzeba, wiesz, więcej luzu będzie, nie?
Co masz za jajca?
Na t-shircie.
Ej, a jak zdjąć?
No, trzeba mieć takiego skina dobrze zrobionego, nie?
Pod 1.8 zrobionego.
Bo wiesz, gorąco jest i ja
Aha.
Tak.
w tej koszuli to mi ruchy krępuję, dlatego nie wygrywałem.
Ja też, dobra. Teraz będzie spoko.
Aha, to...
A to jest moja ulubiona mapa, dlatego ja wygram.
No to już masz pomysł na ten, jak biegać, ściągnij ubranie, będziesz biegać szybciej.
<laughs>
To jest taki tytuł będzie.
Dobra.
Jak biegać szybciej na Deathranie, to jest proszę bardzo, tutaj macie.
Dobra, cicho.
O, to jest dobre, to jest dobre. Jak biegać szybciej na trasie.
Dobra. Ho!
Ja wam pokazuję, patrzcie.
Serio?
Na początku musicie zginąć, właśnie tak jak ja.
Wyłączył od razu.
Właśnie tak jak ja.
No nie! Koniec.
LJ już przegrał życie. Ło.
Na pierwszej Dobra, tak.
Nie, bo LJ-owi tam ten.
Jak ginąć szybciej?
Jak ginąć szybciej. Nie, bo LJ-owi zamek tam wszedł w ten.
O fucking shit!
<laughs> Ale ja nie mam pytań.
Kto kładzie telefon koło myszki, nie polecam, bo właśnie to się przegrywa.
Kto wyłącza od razu przeszkodę,
God damn!
O kurwa,
jak jeszcze nikt nie wie, nie wbiegł?
No właśnie.
Boże, gdzie ja wskoczyłem, ty?
No to... No co za noob? No takim noobem, żeby być?
O, potwierdzam, potwierdzam, co za noob, co za noob. To jest dobrze nazwane, dobrze nazwane.
No kurde, ty. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś jeszcze przed bieganiem wyłączył to mnie.
O, co ja zrobiłem? Ło, ale fart. No, no, no.
Nigdy. Never ever. Myślcie, dobra, wbiegnę sobie na drugi bloczek.
No team gówno normalnie, <laughs> co gościu zrobił teraz, ja pierdzielę. <laughs> Odnośnie teamów w Pokemonach, to gość jest w teamie gówno, nie?
Ja ty uwierz, tylko żółci prawilni, pamiętajcie.
Zaraz będziesz miał burzę w komentarzach.
Tylko żółci, pamiętajcie.
Jak ja mówię, jak wolicie. Ja jestem Team
Tak. Ja nikogo nie hejtuję, ja jestem
Ja
Non-Ranked, Team
otwarty.
nic nie mówię, słuchajcie, ja też jestem tolerancyjny, naprawdę, ale z żółtymi się tylko napiję, naprawdę, żeby nie było, nie?
Non-Ranked najlepszy team. No ja pierdzielę, co się dzieje?
Ja jestem tolerancyjny.
O nie, w ścianę strzeliłem boostem, jestem najlepszy.
A to spoko, bo ja nie piję, to ja nie potrzebuję.
Okej, to z tobą się napiję. <laughs>
<laughs>
Fuck! O dobra, wskoczyłem, lel.
Team motherfucker, że tak powiem.
Team motherfucker.
Team motherfucker, nie stać mnie na składaka. Ho, ho, ho.
Ty masz uciętego ptaka.
<laughs>
Dobra, tutaj.
Nie, nie, dobra, słaby ryb, dobra, 2 na 10, elo.
Diament, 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 diament.
What the fuck, co ja odwaliłem? A, dobrze ci tak.
Hyc.
Gdzie wy biegniecie, ty?
Damn it.
Hyc.
Ty co podłogę.
Tagę 7. Ho!
Co jest? Głupie boosty!
Trele molele, spotkamy się w niedzielę.
Spokojnie, spokojnie.
Odpaliłem boosta i w powietrzu się znowu zatrzymałem. Co za kupa?
Andrzeju, Andrzeju, spokojnie.
Po co ja boosta używam, skoro nie działa? God damn it!
Andrzeju? To był.
Andrzeju, easy.
O, dobra, jestem tutaj.
Dajesz, Hunter, dajesz, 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 dajesz.
A!
Dawaj!
Fuck yeah! Mam drugie miejsce!
I teraz ja. I oh yeah, mamy podium.
Nice.
Ale ten boost to ja się wkurzyłem, bo jakbym go nie użył, to bym był szybciej.
Znowu macie podium.
<laughs>
Powiem ci tak, to była najgorsza runda w moim życiu. Jeszcze nigdy mi się chyba nie zdarzyło zginąć na pierwszej przeszkodzie.
Tak, to też była jeden z gorszych rund, chociaż niby jestem na podium. <laughs> To
Ale udało się, jesteśmy na
Never.
jest złe.
podium.
<laughs> Tak.
Nie, ja nie mam na to mocy po prostu. Nie, ja myślę już o tym, żeby wyjść na dwór i Pokemony zbierać. No stary, ja się skupić nie mogę po prostu.
Dokładnie tak, tak.
Słuchajcie, ja teraz powiem, taka promocja na łapki w górę, jest wyjątkowo w tym odcinku.
O, tak, tak.
Hunter daje specjalną promocję na łapki w górę.
Mhm.
Słuchajcie, powiem tak, jeżeli zostawisz łapkę w górę, to normalnie mówię ci, że teraz w tym ciągu najbliższych 20 sekund, nie?
Już teraz.
Bo tak jak dałeś wcześniej, to musisz odcofać tę łapkę w górę i dać ją znowu. To musisz teraz dać. I teraz patrz, jak dasz łapkę w górę, teraz w tym momencie, to się stanie coś takiego, że ci się ratata zrespi, a jak będzie tak powiedzmy, no tak ile, ze 4005 łapków w górę?
Hello.
5000 łapków w górę jak będzie, słuchajcie, to słyszałem podobno, że gdzieś tam u kogoś To ja nie mówię, że to u ciebie konkretnie, ale u kogoś z was tam się Pikachu zrespi, taki z CP250.
Tak. O.
To musisz wiedzieć, bo to jest losowanie.
To dobre.
Bo to jest taki specjalny system losujący w tym momencie.
Tak. Także wiecie. Łapkujemy, lajkujemy.
Będzie 5000, to u kogoś się pojawi i prosiłbym, żebyście dali screenshota jeszcze gdzieś tam na grupie na przykład Koksy Verteza, że to takie coś się stało.
Tak. Polecamy, polecamy. Ja zrobiłem wróżbę. 3 wróżby mi weszły, w tym jedno, pierwsza wróżba to był wystrzałowy melonik, a później glina. <laughs>
A ja wróżby nie zrobię, bo nie mam tokenów. Do widzenia.
Patrz, teraz ja ci pokażę wróżbę, jak się... Weź, wypierdzielaj mnie stąd, ty kanciaty.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dajesz, dajesz.
Patrz. Zajebista wróżba. Jeszcze jedną mogę. Mówię ci. Wypierdalaj! Dobra.
<laughs> Odcinek plus 16, dziękuję bardzo. <laughs>
Patrz, patrz, kurwa, widzisz? To jest każda wróżba. To jest moja każda wróżba, patrz.
Tak, to jest dobra wróżba.
Jeszcze jedną zrobię dla testów. 5 razy z rzędu glina, kuźwa.
Dajesz.
Teraz wszystko przetapiam na cegły.
Ej, możesz grać w kasynie, stary.
No.
Kasyno się ucieszy.
Kasyno będzie wdzięczne. Za każdym razem mi darmową wodę będą dawali z banka chyba.
<laughs> Tak będzie.
Patrz, patrz. Kasyno mnie kocha, już wszystkie moje te wywaliłem, gemsy. No, to se pograłem.
No, a ja robię jeszcze dodatkową wróżbę, to jest wróżba parkour. Czy w kolejnym odcinku wszystkie parkury się udają? Nie, oczywiście będzie fajnie. <laughs> Tak, to już nie muszę dalej robić, to już wiadomo, że kolejny parkour taki będzie.
No, u mnie to standardowo.
<laughs> Dobra, także widzieliście, w dzisiejszym odcinku wróżby jak najbardziej się sprawdziły, bo w poprzedniej wróżbie była jedna, jedyna wygrana i były same takie słabe, także dzisiaj dokładnie to się sprawdziło.
U mnie to standardowo.
Dokładnie wróżby były w 100% pewne i z parkurami wróżba też była dobra, bo też był zwalny parkour. U LJ'a też wróżba była,
Ja przepraszam bardzo, ale LJ mi cycki pokazał, ja uciekam.
no nie liczyła się. <laughs> Tak.
No nie uciekaj.
Naprawdę, on rozchylał koszulę, rozchylał.
Ej, no mówiłeś, że tolerancyjny jesteś, no chodź.
<laughs>
Czekaj, czekaj, no poczekaj.
No patrz jak cycki, patrz, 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 patrz. Nie, ale weź tak jak wtedy robiłeś, patrz, weź tak jak wtedy robiłeś.
Czekaj, czekaj.
Patrz, jak on cycki pokazuje, patrz na niego, patrz.
O kurde.
Hello! No.
To ja mogę podwijać rękawy, patrzcie, do bójki, nie? Czekajcie. Skin customization, nie? Patrzcie, mam taki ciach, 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 ciach.
No, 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 no.
Chodź się bić, chodź się bić, nie?
Nie, to do szczepionki, to do szczepionki dajesz.
<laughs>
Nie w szczepionkę.
No, nie szczepionki wziął. Dobra, dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobał odcinek, to wiecie, promocja promocją, dzięki za łapeczki w górę, za komentarze, za dodanie filmu do ulubionych. Wbijajcie tutaj koniecznie i subujcie LJ'a i Huntera, tam są super, super materiały, jest super, my tu się bawimy, jest elegancko, także tak jest super, ekstra i tu jest.
A ja dzisiaj Buster Builder zbudowałem plecak pokemonowy, to zapraszam.
Tak, i patrzcie, jeżeli dotrwaliście właśnie do końca tego odcinka, to tutaj jest specjalna promocja na komentarzu, możecie napisać dziwna głowa w komentarzu i będzie świetnie.
<laughs> Wyszedł tak gówno, ale zapraszam.
Hehe. No to tyle, na razie i cześć.
Ej!
Żółwik! Woo!